Hej, w ostatnim czasie politycy, w tym również kandydaci na prezydenta, zdają się być zaskakująco zgodni w kwestii obawy przed migrantami. Andrzej Duda i Donald Tusk mówią jednym głosem o możliwości ograniczenia prawa do azylu w Polsce imigrantom. Rafał Trzaskowski rozważa zamknięcie granicy z Niemcami, gdyby tamtędy mieli przedostawać się do Polski migranci, i mówi, że my na pewno nie będziemy przyjmowali żadnych uchodźców, żadnych uchodźców, ani ze wschodu, ani z zachodu. Myśmy już swoje zrobili, pomogliśmy milionom Ukraińców. Z kolei Karol Nawrocki chce stworzyć specjalny urząd do walki z nielegalną imigracją, a Sławomir Mentzen idzie nieco dalej i wrzuca na X nagranie z tłumem muzułmanów opatrzone tekstem: trzeba natychmiast zamknąć granice dla imigrantów z państw muzułmańskich, zanim będzie za późno, zanim w Polsce będzie jak w Wielkiej Brytanii, Francji czy Szwecji. To jest ostatnia szansa. Trzeba rozpocząć deportację, zamiast próbować ich integrować. Sugerując, że to, co widzimy na filmiku, jest niebezpieczne i eskaluje. I zatrzymajmy się tutaj na tym filmie przez moment, bo jakoś tak się złożyło, że w tym poście zabrakło informacji, co właściwie ten film przedstawia. Zupełnie jakby autor chciał, żeby każdy widz mógł sobie dopowiedzieć, co chce tutaj. A tymczasem jest to ulica przed meczetem w Gdańsku w dzień święta na zakończenie Ramadanu, na które przyjechało do meczetu kilkuset, z tego co widzimy, muzułmańskich imigrantów. Podejrzewam, że nie tylko z Gdańska. To nie jest żaden regularny widok wykraczający poza pojedyncze widoki przed meczetem w święto. I zaznaczmy, że trójmiejska policja podkreśliła, że obchody święta odbyły się bez zakłóceń, bez zakłócania spokoju i porządku publicznego w dzielnicy. I zastanówmy się, co właściwie ci ludzie, których tutaj widzimy w Polsce, robią. Chyba raczej nie przyjechali tutaj po darmowy socjal, co nie? Czy są jakiekolwiek zasadne podejrzenia, że któryś z tych ludzi dostał się tutaj nielegalnie? Chyba można zakładać, że ludzie ci, albo przynajmniej znaczna większość tych ludzi, pracuje w Polsce tutaj, a więc i płaci podatki i zostali tutaj przyjęci, ponieważ byli potrzebni, bo w Polsce brakuje ludzi na rynku pracy, głównie dlatego, że Polacy od 30 lat rozmnażają się w znacznie niższym poziomie niż wymaga tego zastępowalność pokoleniowa. Muzułmańscy imigranci przecież nigdzie w Polsce nie tworzą żadnego muzułmańskiego getta, nie izolują się chyba od reszty przestrzeni publicznej i kulturowej w Polsce. Nawet gdybyśmy rozważali samą tylko kategorię problemów z migrantami, które występują, to pierwsi na liście tych problemów w Polsce są przecież Gruzini, z którymi przyjeżdża tutaj zorganizowana przestępczość czasem. Chyba nie istnieje żaden społeczny problem wynikający z muzułmańskiej migracji do Polski. Mimo iż imigrantów z krajów muzułmańskich jest w Polsce co najmniej kilkukrotnie więcej niż tych Gruzinów na przykład, nie? I Mentzen pisze o potrzebie deportacji tych ludzi, pokazując filmik, na którym co prawda nie dzieje się nic złego, ale próbuje, zdaje się, wywołać skojarzenie z czymś negatywnym na podstawie tego, że ludzie ci robią na filmie coś, do czego przeciętny widz nie jest przyzwyczajony. I co istotne, ten film obejrzało na profilu Mentzena ponad 2 miliony razy został obejrzany i ma 20 tysięcy pozytywnych reakcji.
Jest jednym z najpopularniejszych wpisów Mentzena w ostatnich dniach i jednocześnie jest to wpis, który, jak widzieliście, dość łatwo można skrytykować, wytknąć, że próbuje on manipulować przekazem i sprawić, żeby oglądający go widz się przestraszył czegoś, co nie ma w sobie znamion niczego nieprawidłowego. I ja nie wiem, czy to jest wyraz szczerych poglądów Sławomira Mentzena, czy wpis skalkulowany na wygenerowanie jak największych zasięgów i wpasowanie się w obawy wyborców. Tutaj nie o to chodzi. I dla jasności też zaznaczmy, że to nie są jedyne głosy w Konfederacji, bo na przykład pani Zajączkowska w Radiu Z twierdzi, że w kwestii migracji mamy jasne i klarowne poglądy. Wszyscy ci, którzy przybywają do Polski w celu budowania naszego kapitału, budowania naszej gospodarki, zakładania tutaj rodzin, budowania naszego potencjału i poprawiania naszej dzietności, generalnie wszystko to, co jest dobrego związanego z migracją, jesteśmy jak najbardziej za. No ale pan Mentzen tutaj zdaje się przedstawia jednak coś zupełnie innego. I o ile nieszczególnie mnie dziwi, że taki wpis się pojawia u niego w czasie kampanii wyborczej, to bardziej mnie dziwi inna rzecz. Ten wpis, tak jak mówiłem, to jest jedna z najpopularniejszych wrzuconych przez niego treści przez jednego z głównych kandydatów na prezydenta. Inne jego wpisy na X nie przyciągają aż tyle uwagi jego sympatyków i jest to treść, którą można dość łatwo i trafnie skrytykować, że jest to szczucie na Bogu ducha winnych ludzi, a mimo to kontrkandydaci Mentzena ani słowem tego wpisu nie zaatakowali. Chociaż wydaje mi się, że mogliby bardzo łatwo stanąć w obronie tych ludzi na filmiku. Nawet pani Biejat i pan Zandberg, przynajmniej z tego co widziałem na swoich mediach społecznościowych, tego tematu nie podnoszą. W ogóle mam wrażenie, że bardzo rzadko się ostatnio wypowiadają o migracji. Co więcej, tak samo środowiska medialne i aktywiści na mediach społecznościowych na co dzień, którzy są bardzo zatroskani mniejszościami i potencjalną dyskryminacją i na co dzień są pierwsi do krytyki wszystkiego, co robi Sławomir Mentzen, mogliby przecież przez kolejne dni grzać ten temat i rozkładać na czynniki pierwsze, jak bardzo Mentzen jest ksenofobem czy coś tam jeszcze. No bo sugeruje problematyczność ludzi nie na podstawie tego, że robią coś złego, tylko na podstawie tego, że są inni. A tymczasem poza kilkoma negatywnymi komentarzami pod samym filmem i jakimiś pojedynczymi odniesieniami tego, nie zauważyłem, żeby ten film był zbyt szeroko krytykowany. Zresztą to widać, że reakcje na ten film są w ogromnej większości pozytywne reakcje na X-ie, tak? Negatywnych odniesień jest względnie mało. W większych mediach pojawiły się jakieś pojedyncze artykuły na regionalnym, nie wiem, Onet Wrocław na przykład, a chyba najostrzejszy komentarz na ten temat, jaki znalazłem, opublikował Tomasz Terlikowski, pisząc, że zaczyna się niebezpieczna niechrześcijańska islamofobia, a inne media wręcz wpasowywały się w narrację z tamtego wpisu, na przykład pisząc, że tłumy muzułmanów są na polskich ulicach, co w ogóle nie oddaje tego, co faktycznie miało miejsce, bo to sugeruje, że to jest jakieś powszechne i występujące w wielu miejscach zjawisko, a to nie tak przecież było. I dlaczego tak jest? Dlaczego akurat o tym jest tak cicho? Ja nie mówię, że nikt tego nie komentuje, ale mam wrażenie, że tych komentarzy jest dość mało, podczas gdy wszystkie inne kontrowersyjne wypowiedzi Mentzena są przecież odmieniane przez wszystkie przypadki przez bardzo wielu ludzi w internecie.
Czy może być tak, że temat migracji stał się tak drażliwy, a wśród Polaków, w tym zwłaszcza internautów, urósł tak wysoki poziom obaw przed migracją, zwłaszcza muzułmańską, że politycy zwyczajnie boją się krytykować nawet skrajną retorykę antymuzułmańską, aby nie zostać skojarzonym z pobłażliwością wobec muzułmańskiej imigracji? Czy może być tak, że aktywiści polityczni wiedzą, że stawanie w obronie modlących się na ulicy muzułmanów może nie być zbyt skutecznym sposobem zniechęcenia przeciętnego Polaka do Mentzena? Mam też takie delikatne podejrzenie, że niektórzy mogą nie chcieć komentować tego wpisu, bo nie chcą, żeby ten obrazek muzułmanów modlących się na polskiej ulicy rozszedł się dalej niż to konieczne, bo podejrzewają, że tłum muzułmanów modlących się na polskiej ulicy wielu Polakom bardzo źle się dzisiaj kojarzy. Z mojego prywatnego doświadczenia nawet niektórzy ludzie o dość progresywnych poglądach boją się takich obrazków. I tutaj dochodzimy do ciekawego zjawiska, bo mimo iż na filmiku mamy sytuację zasadniczo normalną, całkowicie mieszczącą się w ramach bezpieczeństwa i zaplanowanego działania naszego systemu społecznego, to jednak taki obrazek kojarzy się z poważnymi problemami, które mają miejsce w wielu rejonach Europy Zachodniej. I te problemy tam są na tyle poważne, że nawet w Polsce jest to skojarzenie wywołujące dość silne emocje. No bo to nie jest chyba nic kontrowersyjnego ani odkrywczego, że w wielu miejscach w Europie Zachodniej masowa i niekontrolowana migracja przełożyła się na duże koszty społeczne i w ogóle na negatywną zmianę realiów życia w wielu miastach, tak? Spadek bezpieczeństwa, zwielokrotnienie osi konfliktów wewnątrzspołecznych i tak dalej. To znaczy, oczywiście część przyjętych przez lata imigrantów się asymilowała, ale część się nie asymilowała w ogóle, tworząc w zasadzie równoległe społeczności, nieraz wrogo nastawione do reszty kraju i to jest wprost wypowiadane przez polityków zachodnich, czy w Szwecji, czy w Wielkiej Brytanii w niektórych momentach. I zaznaczmy, że to niekoniecznie jest skutek migracji samej w sobie, tylko tego, że migracja ta była bardzo, bardzo źle zorganizowana w taki sposób, że tych ludzi przez lata wręcz zachęcano, by się nie asymilowali, a kryzys migracyjny w 2015 roku tylko przelał ten i tak gotujący się problem. Ja w ogóle zachęcam do przypomnienia sobie filmiku, krótkiego filmiku o multikulturalizmie na wojnie idei, gdzie jest to wszystko szerzej omówione. I chyba wszyscy się zgadzają, że proces przyjmowania imigrantów nie powinien się odbywać na takich zasadach, jak odbywał się w poprzednich dekadach w Europie Zachodniej, bo doprowadziło to do poważnych problemów. I że tylko, że trzeba robić to inaczej i bardziej restrykcyjnie. I dzisiaj to już chyba ze wszystkich stron światopoglądowych słychać obawy przed tym, co się dzieje w niektórych miejscach Europy i że w Polsce byśmy tego nie chcieli, z przyczyn chyba zrozumiałych. Nawet wśród głosów dość silnie lewicowo-progresywnych dziś popularne są argumenty na przykład, że no, masowa imigracja to w zasadzie jest szkodliwa dla ludzi najbiedniejszych, bo spowalnia wzrost płac, nie? Więc nawet z perspektywy lewicowo-egalitarnej powiedzmy nie powinniśmy tego chcieć za bardzo i to jest oczywiście prawda, ale zwróćmy uwagę, że to była tak samo prawda 5 i 10 lat temu, ale wtedy to nie był żaden problem, ponieważ wtedy jeszcze się niektórym wydawało, że uda się ogół społeczeństwa zastraszyć, mówiąc, że sprzeciw wobec masowej migracji to jest faszyzm i mając nadzieję, że masowa migracja, masowa obecność migrantów pomoże podważać i kwestionować europejskie normy kulturowe, ale gdy już się okazało, że ludzie tego nie kupią, to teraz trzeba wpasować się w popularny przekaz, że no faktycznie w sumie to my też tego nie chcemy.
Możemy przypomnieć, że już 2 lata temu przecież nie kto inny, ale Gazeta Wyborcza na przykład, między innymi, straszyli tym, że PiS wpuszczał muzułmanów do Polski, no sugerując tym samym, że imigracja muzułmańska to jest coś, czego należy się bać. Więc to straszenie trwa już od dość dawna ze wszystkich stron. Natomiast ze strony konserwatywnej mam wrażenie, że jest to też w ogóle perspektywa, która rozlewa się bardzo szeroko również na ludzi, którzy nie identyfikują się szczególnie z konserwatyzmem, ale mam wrażenie, że od wielu różnych ludzi można dziś usłyszeć takie ogólne obawy kulturowego wpływu islamu, tak, zagrażającego w cudzysłowie tożsamości czy kulturze europejskiej. I są to ludzie, którzy albo przyjmują tę postawę na zasadzie, że nie mają problemu z migracją samą w sobie, byle nie była masowa i niekontrolowana, bo wtedy jest taka groźba. Ale są też ludzie, którzy na podstawie takich bardzo prostych skojarzeń te obawy przekuwają w niechęć w ogóle do widoczności ludzi przyjeżdżających z tamtej kultury, a czasem w ogóle wręcz do imigracji takich ludzi jako takiej. I potrafią reagować negatywnie na samą właśnie wyraźną widoczność takich osób w polskiej przestrzeni, co można zobaczyć choćby w pozytywnych reakcjach na wspomniany wcześniej filmik, sugerujących, że mamy jakiś problem ze zbyt dużą liczbą muzułmańskich imigrantów w Polsce. Chociaż jak się spojrzy na dane na ten temat, no oczywiście ciężko dokładnie określić, ilu muzułmańskich imigrantów w Polsce jest, ale w 2023 roku pracowało legalnie w Polsce niecałe 50 tysięcy imigrantów z państw muzułmańskich. Do tego na pewno byli też tacy, którzy pracowali nielegalnie, do tego też ci ludzie mają rodziny przecież, prawda? I na pewno przyjechało ich jeszcze też przez ostatnie 2 lata trochę. Ale nawet jeżeli chcielibyśmy szacować jakąś taką maksymalną liczbę, żeby przypadkiem tego nie zaniżyć, to nie wiem, czy są powody, by podejrzewać, że takich osób jest w Polsce więcej niż może 150 tysięcy, może 200, to i tak wydaje się takie szacowanie z górką. I pamiętajmy, że prawie wszystkie zezwolenia na pobyt dotyczą czasowego pobytu do 3 lat. Ci ludzie nie mają prawa do pobytu tutaj na stałe, jeśli będą stwarzać jakieś problemy, to go nie dostaną, znaczy nie powinni dostać. I te liczby na przykład, którymi się straszyło w mediach za czasów parę lat temu, tak, że PiS wpuszczał 100 czy 200 tysięcy takich osób, że 100 czy 200 tysięcy takich osób otrzymywało zezwolenie na pracę albo wjeżdżało do kraju, to pamiętajmy, że nie każdy, kto otrzymuje zezwolenie na pracę, dostaje później wizę i faktycznie przyjeżdża, a nie każdy, kto przekracza granicę, w tej Polsce zostaje. Wielu ludzi tylko przejeżdża przez Polskę, nie? Więc tamte liczby, którymi straszono te 2 lata temu, nie są wiarygodne do czegokolwiek. No więc w momencie, gdy w Polsce i tak jest, szacuje się, że 2,5 miliona imigrantów, tak mówił w zeszłym roku wiceminister MSW, to czy fakt, że jakieś może z 7% tych migrantów stanowią imigranci z państw muzułmańskich, co przekłada się na jakieś 0,5% wszystkich mieszkańców Polski, czy to jest waszym zdaniem dużo lub za dużo? I z mojego doświadczenia ludzie twierdzący, że to jest za dużo, że trzeba zatrzymać napływ muzułmańskich imigrantów do Polski, albo wręcz zacząć deportować tych ludzi, tak jak czytaliśmy, bo nawet te liczby, które są teraz, to jest za dużo, to argumentują ludzie czasem w taki sposób, że jeżeli będziemy ich wpuszczać tutaj nawet stopniowo i zachęcać do asymilacji, to i tak jest problem, bo zobacz, Szymon, zobacz, ile oni mają dzieci. Będzie ich tu stopniowo coraz więcej, aż ostatecznie wcześniej czy później staną się zauważalną częścią mieszkańców Polski.
Ale w przyjmowaniu imigrantów przecież chyba właśnie o to chodzi, czyż nie? Żeby wypełniali oni lukę na rynku pracy i również lukę demograficzną po nierodzących się w Polsce dzieciach. Mam wrażenie, że część konserwatywnej perspektywy postrzega to tak, że mamy zdrowy, stabilny organizm społeczny w Polsce, a imigranci są jakimś zewnętrznym, potencjalnie niebezpiecznym czynnikiem, ale to w ogóle nie jest tak. Mamy w Polsce głęboko problematycznie działający organizm społeczny, który nie jest w stanie wypełnić jednej ze swoich podstawowych funkcji, jaką jest zapewnianie własnej ciągłości, i próbujemy ten system naprawić, rozwiązać ten problem, a przyjmowanie imigrantów jest właśnie próbą odpowiedzenia na ten brak w działaniu tego systemu. Bo nie byłoby takiej luki na rynku pracy i nie byłoby potrzeby przyjmowania imigrantów, gdyby nie to, że od ponad 30 lat dzietność jest poniżej zastępowalności pokoleniowej. W sensie to, że imigranci zaczną się tutaj rozmnażać i będzie ich coraz więcej, to nie jest obawa, tylko nadzieja w obecnych realiach. I ktoś mógłby słusznie zwrócić tutaj uwagę, że są przecież potencjalne problemy w kwestii kulturowej mogą się tutaj pojawić. I oczywiście są muzułmanie wyznający wersję islamu całkowicie zgodną z funkcjonowaniem w kulturze Europy, ale są też muzułmanie również w Europie, którzy wyznają wersję islamu głęboko niezgodną z funkcjonowaniem w kulturze europejskiej. Ja rozmawiałem kiedyś z pewnym muzułmaninem, głęboko zaangażowanym we wspólnotę muzułmańską w Polsce właśnie, który mi tłumaczył, że on osobiście kompletnie odrzuca ideę kalifatu jako organizacji polityczno-religijnej, że on się z tą ideą nie zgadza, ale on nie chciałby tego mówić publicznie, bo wie, że niektórym osobom w jego wspólnocie by się to bardzo nie spodobało, bo są tam osoby, którym idea kalifatu kojarzy się bardzo pozytywnie. I tutaj dochodzimy do pewnego paradoksu. Bo często tak się sugeruje, że może lepiej byłoby zapraszać tutaj imigrantów z jakichś krajów bliższych kulturowo niż kraje muzułmańskie, arabskie, afrykańskie jakieś tam. Na przykład z krajów, nie wiem, latynoskich albo może z Filipin, tak, gdzie te różnice kulturowe byłyby prawdopodobnie mniejsze niż wobec, nie wiem, Arabów czy Afrykanów, którzy przyjeżdżają z miejsc, gdzie jest historyczna niechęć do kultury zachodniej, niekiedy może i z dobrych powodów. Ale żeby coś takiego nastąpiło, to przecież rząd musiałby zorganizować imigrację z tamtych krajów, a żaden rząd ani teraz, ani w najbliższych latach podejrzewam, że tego nie zrobi, bo jak już zauważyliśmy, masa ludzi boi się imigracji w ogóle tego tematu i politycy wolą nią straszyć, niż racjonalnie ją organizować w celu rozwiązania realnych społecznych problemów. Więc argument, że może lepiej by było, aby ci ludzie byli ściągani z innych krajów niż arabskie, może i racja, ale właśnie przez panujący klimat polityczny raczej nikt tego nie zrobi, a ludzie z krajów muzułmańskich mają tu po prostu bliżej.
I ponownie w tej kwestii pojawia się też czasem taka nawet bardziej restrykcyjna postawa, że w ogóle wpuszczanie tu kogokolwiek z innej kultury jest potencjalnie problematyczne, bo nawet przy założeniu asymilacji dzieci tych ludzi będą Polakami obcego pochodzenia i kultura ich przodków też będzie miała wpływ na ich postawy i wartości, a wzorce i tradycje, które tu przywiozą, będą widoczne w polskiej przestrzeni społecznej. I czy to nie będzie właśnie zmiana, naruszenie lokalnej tożsamości kulturowej? No będzie, ale ponownie to nie jest tak, że nasza kultura jest jakimś zdrowym, stabilnym systemem, który ktoś próbuje w niecny sposób zanieczyścić, tylko nasza kultura przeżywa kryzys na bardzo wielu płaszczyznach i promuje niejednokrotnie toksyczne, autodestrukcyjne wzorce. I te problemy wcale nie przyszły do niej z zewnątrz, tylko są wynikiem naszych wewnątrzkulturowych przemian, doprowadzających nas do punktu, w którym obecna tożsamość kulturowa jest niezdolna sama w sobie do odpowiedzi na katastrofalne problemy społeczne, takie jak choćby kryzys demograficzny. To nie jest tak, jak niektórzy konserwatyści zdają się sobie wyobrażać, że elementy kultur imigrantów pojawią się w obrębie, nie wiem, tradycyjnej chrześcijańskiej kultury Europy, tylko one pojawiają się w obrębie realiów kulturowych, w których domyślnymi formami zachowań w Europie niejednokrotnie jest jakiś konsumpcjonistyczny hedonizm i społeczna izolacja. Gdzieś tam u podłoża leżą te łacińskie chrześcijańskie wektory kulturowe, które oczywiście też są wdrażane w życie przez wielu ludzi nadal, ale nie są to chyba postawy domyślne i powszechne. Ale ogólnie rzecz ujmując, kwestie kulturowe to jest dłuższy temat i tarcia, jakie mogą, a jakie wcale nie muszą być wywołane przez migrację w tym temacie. Może omówimy sobie to kiedyś indziej. Natomiast w międzyczasie, jak pisałem ten odcinek, pojawił się kolejny wpis Sławomira Mentzena, ukazujący tłum muzułmanów, tym razem w Warszawie, i grożący, w sensie wpis, że trzeba powstrzymać Trzaskowskiego, zanim Polska będzie wyglądać jak Bliski Wschód. Niestety we wpisie tym ponownie nie napisano w ogóle, co przedstawia ten film. A ten film przedstawia legalną, nieszczególnie dużą demonstrację Turków mieszkających w Polsce przeciwko więzieniu opozycjonistów przez Erdogana. W ogóle można by wspomnieć, że na przedzie tej manifestacji niesiono flagę turecką i polską. I ponownie ten wpis jest, mam wrażenie, dość łatwy do skrytykowania, ale mam wrażenie, że niewielu się do tego kwapi, a już na pewno nie kontrkandydaci na prezydenta z tych samych powodów, które opisywałem wcześniej. I ja wiem, że ludzie będą się tutaj upierać w komentarzach, że to wcale wszystko nie o to chodzi, że Mentzen tak naprawdę to się sprzeciwia tylko tej masowej, niekontrolowanej imigracji, paktowi migracyjnemu itd., itd. No ale fakty są takie, że wrzuca materiały przedstawiające zwykłych ludzi zachowujących się w sposób bezpieczny i zgodny z prawem i przedstawia to jako problem, jeszcze sugerując, że może wypadałoby się tych ludzi pozbyć z kraju.
Natomiast, tak jak mówiłem, te wpisy spotykają się ogólnie z pozytywnym odbiorem i ja nie wątpię, że robienie tego typu rzeczy to jest skuteczna taktyka w czasie wyborów. Podejrzewam, że straszenie tym, że Polska zaraz będzie wyglądała jak Bliski Wschód, przysporzy wyborców Mentzenowi i podejrzewam, że inni kandydaci prędzej sami zaczną pisać takie rzeczy, niż odważą się takim wpisom przeciwstawić. Oczywiście kosztem tego podejrzewam, że będzie pogłębianie napięć, napędzanie wrogości i ogólnie toksycznej atmosfery w naszym kraju skierowanej wobec ludzi, którzy nie sprawiają tutaj problemów i zasadniczo zostali tutaj zaproszeni przez nas, żeby nam pomóc w rozwiązywaniu naszych własnych problemów. A jest to o tyle istotne, że kampania wyborcza zaraz się skończy i nawet jakby Mentzen hipotetycznie wygrał te wybory, to przecież nie zmieni to faktu, że tych imigrantów i tak trzeba będzie tutaj ściągać i będą ściągani, a wkurzenie i wrogość w ludziach chyba pozostaną. I nie bardzo wiem, co dobrego może z tego wyniknąć, poza oczywiście gromadzeniem kapitału politycznego. Natomiast łatwo mogę sobie wyobrazić, co może z tego złego wyniknąć. No i to tyle. Jeżeli chcecie poczytać więcej o tym, co dokładnie muzułmanie świętowali w Polsce ostatnio, to możecie zerknąć na wpis Mateusza Grzeszczuka z kanału Podróże bez paszportu w tym właśnie temacie. A jeżeli w ogóle lubicie jego treści, to możecie zerknąć do jego nowej książki, która jest czymś, która się nazywa Światy lękowe i która jest czymś na kształt strumienia świadomości obijającego się o przeżycie tygodnia w Warszawie. I ma ta książka bardzo nietypową formę i mnóstwo ciekawostek o nieoczywistych zależnościach w działaniu współczesnych społeczeństw. Jeżeli kogoś interesuje, to poniżej znajdziecie do niej link. I do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.